Us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray on the commentary gantry, and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Halo, halo. Lecimy z meczem teraz kolejnym z Karl, z Karlsruher.
And on the menu, live action from the Zweite Bundesliga.
Czy jak to się wymawia, nigdy się tego nie nauczę.
Stuart, what are your expectations for today?
Yes, thanks as always, Derek.
Zrobiłem kilka zmian w składzie, żeby sobie taki właśnie Elvedi zagrał, bo chyba Mbi był zmęczony, czy nie?
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Nie, Tomiak po prostu grał parę meczów z rzędu, więc stwierdził, że niech teraz nie gra.
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Ja pierdolę, ale dramat. Jest Popo w pierwszym składzie też, jest Gojak.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Zobaczymy, jak pójdzie.
And a chance to whip it in here.
Tak gra ten papuga jebana, co mi wtedy bramkę strzeliła. Parot.
Clearly took a touch on the way out of play, so a throw in to come. Giving them a different option by moving in field.
Przecież to jest spalony.
Oh, a goal!
Kurwa mać.
They strike first, and what
Pierdolę. Nigdy nie da, nigdy nie zachowam jebanego czystego konta, nie? To jest niesamowite, jak bardzo trudno mi jest zachować te czyste konto. Jest to wręcz absurdalne i kurwa nierealistyczne, nie? Co oni robią w ogóle tutaj z moją obroną. No nie, nie było kurwa spalonego, nawet nie ma szans na to.
a way to silence the crowd! So underway again here, one nil the score. You can't help feeling when you look at the table that when you're playing dominant football such as they have been, that they're going to lap the field.
No ale Popo chciał przepajacować.
Well, there seems to be no stopping them at the moment. They've been by far and away the best team. Unless something drastic happens, I can't see how they let this slip.
Very alert defending to cut off the supply. And scope for them to produce something exciting. Amer Gojak. Oh, he's given us away.
Aj, no czemu to nie przeszło? Ale jedziemy dalej.
Well, possibilities inside the box. This is looking threatening. That's a nice-looking ball.
Popo? Aj.
No nonsense clearance. Good weight on that pass. Very alert defending to put a stop to the chance. Sofiane Bendebka. And a chance for him on the flank. Under pressure. Doesn't seem to be bothering him.
Mhm.
And a free kick awarded by the referee.
To groźnie.
Crossed accurately towards the far post. Well, he dealt with that ball played in rather well. A good and fair challenge.
Czemu tak zawsze muszę odjebać?
It's there for him.
Ja pierdolę, dwa. O nie, Kochalski, dobrze.
Well, what a stop that was.
Trzyma nas w meczu, trzyma nas.
Gojak. Well, it's a good-looking position.
Gojak se leci sam.
Is there a goal in their future? Big chance to get them on terms.
I Gojak, aj.
He can't hold on to it.
Amer Gojak. And a useful cross.
Obróci się? Nie obrócił się.
Still work to do. And that is going to be a free kick.
Aha.
Wasn't a great piece of passing.
Kurwa mać. Nie spojrzałem się na radar. Przyznaję się.
And they need to get tighter. Well, he stumped it out of there without much fuss. Popovic. And a good challenge to bring that attack to an end.
Aj, było tak blisko.
Parrott. Plenty of support here. He read the situation defensively and did his job. Now he must favour the cross. Opportunity here. And the goal was staring him in the face, but he couldn't take advantage of the chance.
Jeszcze mi wjebali drugą, nie?
Well, that would have extended their lead. What a golden opportunity that was.
Aaron Opoku. Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously.
Nie tam, kurwa.
Pulls it back. It looked as though it had a chance of going in for the equaliser.
Ja pierdolę.
It was close. It was a decent effort. Just need to keep plugging away now, and surely the goal will come.
Bendebka. Oh, nice ball over the top. And coolly done in the end.
Niesamowicie żałosne te wykopy i w ogóle wyrzuty ma Kochalski, nie?
Oh, skipping away. And quick thinking defensively.
Aha.
In it goes! But it will not stand.
Spalony, uff.
Offside, Stuart.
Well, it looked close, didn't it? He certainly thought so. He's making that clear to the linesman now.
Pierdolę.
Well, there's a really stylish piece of running.
No i chuj, jest druga.
And a goal!
Ja pierdolę, ale chujowo.
They've increased their lead, and they don't want to be throwing it away from here.
Nam idzie ostatnio, to jest niesamowite po prostu.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Nie chuj.
Rodriguez on the offensive. Looking for the right angle. Corner coming up. Delivering it. And a relatively high degree of difficulty for the goalkeeper.
Dawaj, Opoku, zrób coś, kurwa. Dobrze. Jest po... Po. Jest bo jak nie, to Witek.
A potential danger here.
O ja pierdolę.
Keeper could be in trouble.
No już nie mogłem nic innego zrobić, mogłem jebać, jebać bramkarza.
And just over the top in the end, but the idea was good.
Ewentualnie mogłem szukać faulu jeszcze, to też nie był taki zły pomysł.
Well, good effort, you have to say, but it just doesn't come down in time.
Ale mówię, może akurat wyjdzie ten lobik. Zaraz zmiany trzeba zrobić, bo chyba tym składem to nic nie zwojujemy.
Is it going to end up being productive for them? Troy Parrott could cross it in here. It's a
Dobra, nie ma co. Pewnie dostaniemy jeszcze więcej w pizdę, ale mówi się trudno. Witek w ogóle na prawej, bo zauważyłem, że ma maksymalną już tego e, słabszą nogę, więc wyjebany dam go na, na prawą, bo chcę mieć puchacza są na lewej. Chyba że może Opoku. Ale nie, niech będzie puchacz. Sorry, ale muszę wygrać ten mecz. Nie będę się czuł pewniej, jeśli zrobię to w taki sposób. Aha, bo jeszcze jest Rushel. Nawet niech będzie Rushel. Też. Go jak nie grał źle, ale muszę zrobić tutaj poważne zmiany. Żeby to miało sens, żebyśmy mieli jakieś szanse.
corner. Here it is now, a substitution. So the corner played into the box.
No i dobra, to jest gol. Patrzę na to.
Well, capable of better. And given acres of space to attack here.
Kurwa, ale to zjebałem tym jednym ruchem. No i się przewrócił.
But quick thinking defensively.
Ale co pociągnął akcję do przodu, to chuj, nie? Tylko nie tak się da.
Puchacz. Oh, danger here. Is it going to be a goal as they cut into their advantage?
Korea, jego wykończenie, tak jest. Wszedł i od razu brameczka.
Still plenty of life in this match.
Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box, which then makes the finish look so much easier. That's good play from him.
Jedziemy.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs. Zeefuik. Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition.
No, myślałem, że zesaj nam odda piłkę.
Kvilitaia. Leon Jensen.
Well, they're being outplayed here, and the fans are not happy. They need to show more urgency now.
Tomasz Chory. Rodriguez. Bendebka. Plenty of support here. A matter of keeping his composure. Well, it looked as though he was going to net another one, but the keeper getting in the way.
Well, that was a decent chance for his second there. Not the finish he was really looking for.
It hasn't come to very much.
Well, the fans are driving their team on here, but can they respond with a goal? Time is running out.
Oj, nasza.
Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously.
Jazda i chory.
Can he make it count?
Kurwa.
Reading it well.
O nie.
Well, a classic example of how to intercept. And into the last fifteen minutes of action.
Kurwa, ci dwa przywileje mają jebańce.
A bit of running room now on the wing.
Nic z tego nie...
Real chance.
Co? Uff, Kochalski, jaki to jest goat.
And that was goalkeeping
Może jeszcze jakąś zmianę mamy, czy już wszystkie zrobiłem? To bym jeszcze gola se wpuścił, żeby se polatał.
right out of the top drawer.
It's absolutely remarkable. His reflexes were brilliant there.
Can he deliver it with accuracy?
Jazda, wyjazd.
And swept off the line. Well, you can't.
Boże.
And the goal disallowed.
Spalony. Uff.
You can see why. Offside, Stuart.
Yeah, and I think he knew as well.
Dobra.
Immediately looked over his shoulder to check for the linesman.
Correa. Well, time is against them. They have work to do. Options in the centre. Will it happen for him here?
Aj. Ale Leopold dobrze tam zagrał, nie jak nie on trochę, nie spodziewałem się, że tak ogarnie. Aj, już mogłem może strzelać tym kolocem, kurwa.
Well, a promising-looking attack, but comes to nothing in the end.
Now, do they mean business on this occasion? Well, nothing comes of it.
Szkoda. Nie to podanie, to trzeba, kliknąłem.
It looked promising. Five minutes left. And now Rodriguez on the ball. And passing it through. Trying to really get at the opposition here.
Spalony.
Well, unable to hold his run, and that's offside. And with play stopped, they will make the change now. Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board. On the ball in an attacking position, but they've got to do something positive quickly. This could be the equaliser.
Kurwa!
Still alive.
Ja pierdolę! Jest!
Oh, it's a goal! A late leveller!
Korea! Ale wyrwany remis.
Derby drama to square the game!
Kurwa, co tam się działo pod koniec tej, tego meczu tutaj.
And an atmosphere to match the moment.
Co tam w ogóle się działo w tej akcji, chciałem powiedzieć. Aż mi...
Well, as you can see, it's an error from the goalkeeper.
Aż mi się słowa pomieszały, tam się tak odpierdalało.
You just can't spill it into a dangerous area like that.
Taka mieszanina w polu karnym, kurwa, już myślałem, że nie strzela, nie? Ale w końcu spadła, no ma po prostu magnes w nodze, nie? To jest geniusz futbolu jakiś, nie? Przyszła w ogóle gwiazda. Wiedział, gdzie stać i tam spadło pod tego, pod nogi.
Well, that picture says it all. His team are back in the game now.
No i zajebiście, i takie dwa dwa dużo bardziej cieszy mnie niż na przykład to ostatnie dwa dwa, nie?
And there it is, the full-time whistle. Well, they can't be separated, and goals very much part of the equation.
Bo to takie jest... Przegrywaliśmy i walczyliśmy to i u siebie jeszcze, fajnie, fajnie.
Stuart, as always, interested to get your final analysis.
Dobrze, że bez porażki.
Well, Derek, it was a really good game between two evenly matched teams.
Dobrze, że tak na, dobrze też, że nam tak szło zajebiście na początku, bo nie bolą w ogóle te remisy, bo i tak mamy taką przewagę, że no wiadomo, nie możemy remisować do końca, do końca sezonu, ale myślę, że mamy jakby duży margines błędu, nie?
Both had their moments, but neither side really deserved to lose this one.
Więc, więc e, nie ma takiego stresu.
Giving them a different option by moving in field. Oh! Puchacz.
Kontek. On często fajne, nie ma chujowe podania, ale często fajne pomysły i dobre asysty daje, na przykład tutaj spoko asysta.
Oh, danger here. Is it going to be?
A tutaj te zamieszania i tego też.
Well, you can't.
Ale on tam stał na tym spalonym jak debil. Tu to się odpierdalało dopiero, no nie wiem, czy to jest cała akcja. Ale to w ogóle ten strzał to już myślałem, że jest gol. Już no kurwa, taka sytuacja. Nie strzelił wcale źle, tylko jakoś lekko. Ten obronił. Tu chory jeszcze wrzucał. Tak trochę na ślepo, bo nie wiedziałem za bardzo, co tu robić. A mogłem w ogóle, jestem... Jestem też nieogarnięty, bo to mogę chyba podawać normalnie do tego. Chociaż nie wiem, czy bramkarz by nagle nie wyszedł, nie złapał. W sensie po ziemi, nie? Do Brazola od razu. Ale tutaj wrzuta. Opoku? To jest Opoku? Nie. To jest Kontek. Kontek zakurwił taką w bramkarza. I na słupek. I tu Brazul jeb.
Dobrze, dobrze. Szkoda, że minus tego meczu na pewno to jest Popo, który nie ma zbyt dobrego występu. I jak widać dobrze zrobił, że go zdjąłem, bo potem dwa gole strzeliliśmy. I Kontek też dobrze się pokazywał, dużo lepiej od, od Popowicza. No ale raz na wozie, raz pod wozem, to jest młody zawodnik, będzie miał wahania formy. Coś mi się wydaje, że na kolejny mecz może być już dostępny Clement. Ale nie wiem, czy będzie grał. Chyba po prostu będzie z, z ławki wchodził już za Brazola.
Ich danke Ihnen zunächst mal, dass Sie so kurz nach dem Abpfiff bei uns sind. Vielen Dank.
Coś tu pisze do mnie, co to pisze? Nic ciekawego. No zobaczmy tabelę po tych naszych ostatnich pod, potknięciach. Mamy trzynaście punktów przewagi, no jest do końca dwanaście kolejek, nie? Także myślę, że jest spoko. Ale wiadomo, no trzeba się ogarnąć. Na przykład kolejny mecz już bym chciał wygrać z Bochum. W ogóle gramy z mocnymi zespołami z rzędu, ile meczów mieliśmy. Bo to już był mecz z Augsburgiem, no w sumie Karlsruher też było dosyć wysoko. I Kiel wcześniej też graliśmy dosyć niedawno. Teraz Bochum, które jest trzecie. Także łatwy mecz nie będzie znowu, ale tu mam nadzieję, że uda się w końcu wyrwać trzy punkty, no bo wolałbym trzymać tę bezpieczną przewagę i tu żeby <laughs> jakichś nerwów nie było zaraz, bo to dopiero byłaby inba. Znaczy już nie spad... na pewno awansujemy, nie? Tylko że pierwsze miejsce chciałbym mieć, nie? Skoro taki mieliśmy fajny ten początek sezonu. No, Kontek ma naprawdę fajne statystyki. Ten Korea. Pan Witek już to nie wygląda aż tak kosmicznie, ale nadal i tak mega dobrze. siedemnaście asyst, ja pierdolę. No nadal to wygląda kosmicznie. A, miałem wam pokazać jeszcze tabelę Bundesligi pierwszej. Sorry, sorry. O, Clement jest zdolny do gry.
No ma taka ustawione, tak? No to nie, to chyba lepiej tak. Tak mi się wydaje, bo... Albo może tak. No, bo on i tak nie jest już za szybki. Żeby to podanie mu chroniło, nie? I tą właśnie szybkość jego już mizerną, ale żeby nie spadła całkowicie. To może jeszcze coś tam będzie można nim pokopać, nie? Tak to wygląda. Witek oczywiście dalej to króluje. Ale nas to dużo, strasznie dużo nas na liście. No tu niestety to w ogóle jest porażka, nie? W ogóle nie. A jest, jedno, <laughs> jedno czyste konto. Brawo my. Ale właśnie, sprawdzę, czy dalej jest tak, że mamy... Bo aż tak dużo na początku nie traciliśmy. trzydzieści pięć mamy straconych. Jest, mają trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa. Dopiero czwarci jesteśmy w lidze względem straconych goli. A strzelonych oczywiście pierwsi. I to znacznie. Zobaczmy. Bayern, Bayern bierze sobie. Schalke spada na pewno. No i prawdopodobnie Werder i Darmstadt spadną. Heidenheim jak, jak wysoko. Tak bezpiecznie dosyć są. Można powiedzieć o tej strefy spadkowej. No dobra, to zagram chyba z Bochum jeszcze dzisiaj albo i nie. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało. E, w tym odcinku to wszystko. Elo.